W sobotę siódmego sierpnia został rozegrany dziesiąty kolarski wyscig o puchar burmistrza gminy Kęty w kolarstwie szosowym ze startu wspólnego. Był to zarazem czwarty memoriał Andrzeja Piechaczka. Zawody były zaliczane do klasyfikacji Mistrzostw Małopolski. W pierwszym wyścigu w kategorii juniorek młodszych udział wzięło czternaście zawodniczek. Na mecie najszybciej zameldowała się reprezentantka W L K S Krakus B B C Czaja Katarzyna Niewiadomska. Tuż za nią linię mety minęła Sabina Zamrożniak z U L K S Podwilk, natomiast trzecia była Weronika Kasperek z U K S Gimnazjum Imielin. Z reprezentantek ziemi oświęcimskiej najlepiej spisały się Agnieszka Cereman z Kęckiego Sokoła, która była piąta, oraz Rita Malinkiewicz z Sokoła Gutman Zator, która linię mety minęła jako szósta. W kolejnym wyścigu walkę o zwycięstwo toczyły juniorki i elita kobiet. Tu bezkonkurencyjną w stawce jedenastu zawodniczek okazała się Monika Żur z U K S Lubońsko-Mielna Biała. Drugą lokatę zajęła Magdalena Pyrgies z grupy kolarskiej Zagłębie Sosnowiec, zaś trzecie miejsce na pudle przypadło Dorocie Gregorowicz z grupy kolarskiej Gliwice Merida. Najlepsza z reprezentantek ziemi oświęcimskiej Anna Plichta była dopiero siódma. W trzecim wyścigu wystartowali juniorzy młodsi. W sprinterskim finiszu najlepiej spisali się zawodnicy L K U K S Pszczyna, gdzie pierwszy był Bartłomiej Szczepanowski, natomiast drugi Adam Molitor. Jako trzeci linię mety minął krakowianin Patryk Talaga z W L K S Krakus B B C Czaja. Reprezentujący barwy Kęckiego Sokoła Dariusz Papaj ukończył wyścig dopiero na siódmej pozycji. Kolarze L K U K S Pszczyna doskonale spisali się również w kategorii juniorów. Tutaj zwycięzcą okazał się Szymon Strzeduła, który wyprzedził o cztery sekundy swojego kolegę klubowego Jakuba Foltyna. Trzeci do mety ze stratą jednej minuty i czterdziestu ośmiu sekund dojechał reprezentant L S K K Lityński Fastbud Bełchatów Adam Matuszczyk. Kacper Ceremuga z U K S Sokół Kęty przyjechał do mety dopiero jako szósty. W przedostatnim wyścigu maleckich zawodów w kategorii orlików z ponad dwuminutową przewagą zwyciężył Marcin Mrożek z T C Chrobry Feld Głogów. Drugie miejsce zajął Adrian Honkisz z C C C Polsat Polkowice, natomiast trzeci był kolega klubowy Mrożka Damian Fornalik. W ostatnim wyścigu dnia w kategorii elity samotnie na linię mety wjechał z przewagą ponad czterech minut zatorzanin Dariusz Batek z grupy C C C Polsat Polkowice. Drugi na mecie zameldował się Sławomir Kohut z ekipy Romet Weltur Dębica, natomiast jako trzeci na metę wjechał Michał Gnojek z U K S Sokół Kęty. Kolejne zawody kolarskie w naszym powiecie odbędą się już w najbliższą sobotę w Osieku. Wówczas kolarze będą rywalizować o Puchar Wójta Gminy Osiek.